Siemanko, z tej strony Raku, witam na kanale Jak Rak w Piwie T V. Ostatnio degustowaliśmy dwa najbardziej popularne portery bałtyckie w Polsce. Dzisiaj równie mocna rzecz. Ze szkockiego browaru BrewDog Hardcore I P A. Jest to Imperial I P A, dziewięć przecinek dwa procent alkoholu i sto pięćdziesiąt I B U. Otwieramy. Ach, piękny zapach chmielowy. Tak oto się prezentuje piwo. Aromat tego piwa kojarzy się nieco z barley wine'em. Słodowy, lekko chmielowy. Słodki, przede wszystkim bardzo słodki aromat z lekką nutą alkoholową, która bardzo ładnie tutaj się zgrywa z całością. To jest rześki, jak na ten, jak na tą moc to bardzo ładny aromat, więc próbujemy. Najważniejsze pytanie, czy to piwo ma naprawdę sto pięćdziesiąt I B U? Moim zdaniem nie do końca. Piwo gorzkie, dobrą podbudową słodową, więc bardzo ładnie się to wszystko balansuje. Po zamieszaniu aromat również przypomina bardziej amerykańską wersję wina jęczmiennego. Lekko alkoholowo, mocno słodowy, z nutą chmielową. Bardzo dobre piwo. BrewDog Hardcore I P A.